Witajcie, Edukacja na maxa z tej strony, kolejny odcinek serii shogi i kolejne tsume. Mam nadzieję, że tym razem z lepszym sukcesem. Pozycja jest dość ciekawa, bo tak naprawdę dużo opcji nie mam. I to jest chyba jedyna opcja, jaka jest nawet szybko, bo jeszcze niby tutaj mogłem jeszcze tak i tak, ale... Tfu, tak. Ale ewidentnie tutaj chodzi o... A, mogę? O poświęcenie wieży, no bo żeby generalnie nigdzie nie podszedł. Po zbiciu zrzucam złotego, to wydaje się dość proste. Dlaczego to jest złe? A, bo on potem może dalej uciec. Marnotrawstwo mojego. Po prostu... Nie no, pionka nie mogę zrzucić. Tak, się śmiałem, że proszę, co ma przecież może coś uczyć. Dlaczego ja tak szybko podejmuję decyzję? Absolutnie tego nie wiem. No dobra, ale to w takim razie... Jaki jest w ogóle ten ruch? Poprawny? To nie. No skoczka nie mam gdzie zrzucić. Mogę jeszcze rzucić lance. Lance, tak? Tak. Chyba że tutaj, bo blokadę robić. Aha, i teraz zdobyć złotego. Totalnie nie widziałem tego ruchu. Nie najlepiej zaczyna się to na rozpoczęcie odcinka. Niby było takie oczywiste wszystko. No i tutaj, no myślę, że to jest ten ruch. Może dla odmiany chwilkę pomyślę. Nawet to logicznie wygląda. Tylko logika by sugerowała, że najpierw złoty, potem odejście, potem poświęcenie wieży i rzucenie złotego. I to nie wygląda dobrze, ponieważ człowiek nie widzi tego gońca. Zrzutka złotego. No, zbije po prostu. Nie, trochę nie może zbić. Zbije tak. I dalej nie działa. Tak jakby trzeba było tutaj przystawić jakąś figurkę, która mi przeszkadza w życiu. Coś głupiego, typu... Dobra, co się stanie, jak puszczę smoka tutaj? Król nie odejdzie. No raz, jeszcze raz tutaj. Srebrny. No i nie mam gdzie rzucić dalej, jest ta sama mizerka jest. Odejdzie złotym, no to fajnie byłoby, więc to nie jest pewnie najlepszy ruch. Ale po zbiciu srebrnym, no nie mam specjalnie gdzie zrzucić tego. Tutaj.
Tutaj liczyłem, coś mi podobało się, czekaj chwileczkę. Złoty, goniec. Nie mogę tu zrzucić. Nie mogę tu zrzucić, bo goniec jest. Przeszkadza mi. Szachem, a jak tak zrobię, to nie może tutaj. Zbiorę pionka. No nie, bez sensu. Nie, miało być prosto, miało być cudownie, a widzę, że jest fatalnie. Szach. No tutaj jest tak. A tu dalej ten srebrny mi przeszkadza. Bo nawet jak odejdzie złoty, no to przecież wieża nie podejdzie tutaj z szachem. Bądź tu człowieku mądry na tę tsume. Podjąć wyzwanie. Tutaj po prostu zbiję i dziękuję. Bez sens. Biorę tego. I to jest również niepoprawny ruch. Dobrze, to gdzie jest poprawny ruch w tej pozycji tak naprawdę, powiedzcie mi? No nie wiem, no. Raczej nie są to ruchy typu ten, no bo po prostu daję figurę. Czyli zostają mi ruchy typu złoty tutaj, tutaj, no i jeszcze teoretycznie ten ruch. No dobra, tylko czemu on nie zbił srebrnym? Bo to widziałem, tak? Ale weźcie mi, odpowiedzcie po ludzku, czemu on nie zbił tutaj srebrnym. Bo po zbiciu srebrnym co się dzieje? Tutaj rzucam złotego. Okej. Ojejku. Dwie porażki w fatalnym stylu. Absolutnie żenujące podejście do tematu. Z mojej strony. Figury atakujące dwa gońce. Dwa generały. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Po pierwsze, no wiadomo, że muszę unikać tutaj tego wejścia, czyli musiałbym w pewnym momencie móc rzucić. Pionki w ogóle dziś mogę rzucać. Pionków na tej linii, na tej linii. I ruchy z szachem jeszcze. I najlepiej, żeby te gońce zaczęły jakoś współgrać.
Może po prostu jakieś poświęcenie. Złoty. No ale odejdzie tutaj i dalej ucieczka jest. Fatalnie, fatalna, fatalna sytuacja. W ogóle nie widzę tych tsume. Nie wiem, czy ja zaśnieżałem nagle przez chwilkę, czy co. No to jeszcze jest zabawne, ale po prostu po tym odejście jest. Znaczy potem odejście byłoby złe, po prostu wzięcie. A po wzięciu no nie mam jak bronić tego gońca. Tak, no bo tak, jeżeli faktycznie by odszedł, no to jest pięknie, ładny, prosty mat jest. Ale życie nie jest tak piękne, bo po odejściu po prostu on to zbije. Jak rzuci tutaj złotego, to ja po prostu wezmę srebrnego. Znaczy on weźmie gońca, a potem też złotego weźmie, bo nie będę miał, nikt nie będzie tego złotego bronił, więc totalnie, nie no, kolejny tsume, przy którym w ogóle nie ogarniamy swojego działania. Totalnie. Jedyny logiczny, wydający się dla mnie ruch jest tylko i wyłącznie poświęcony tego, ponieważ chroni przed potencjalną ucieczką na tej linii. I posłużę się tym, że to jest jedyny logiczny ruch dla mnie. Oczywiście nie jest on prawidłowy. No i teraz już zostają nam zrzutki generałów. No bo gdzieś muszą być. No a jak teraz on nie ucieknie? No powiedzcie mi, jak on teraz nie ucieknie? No nie może tak zrobić. Nie ma z szachem. Nie ma niczego z szachem, więc... Aha, poświęcenie. I teraz. Jak ja tak będę grał, to będzie film na wszystkie porażki. Co ja mam zrobić w tej pozycji? No raczej nie ten ruch, no bo po prostu weźmie i ucieknie, więc powiedzmy, że go odrzucę. Po tym ruchu, no również jest ślisko, bo on nawet może odejść, tak, nie ma potrzeby nie odchodzić. Wydaje się, że sensowność jest w zrzutce srebrnego.
Tutaj. Tutaj. Tutaj, no tutaj nie, sorry. Tutaj, tutaj. Czy ta lanca mi coś pomoże? Teoretycznie by mi pomogła, no bo zablokowałaby to mnie do ucieczki. Chociaż ja po prostu się do tego, co się tym nie przejmuję. No i może to jest odpowiedź. Może to jest odpowiedź, ten srebrny tutaj. Tak. Co po tym ruchu jest kluczowe? Jak odejdę? Promocja. Czy ja mogę... Nie mogę tutaj promocji zrobić. Czy muszę zrobić promocję jeszcze raz? Tutaj, tutaj, tutaj. Nie może odejść. To może być tsume. Seriously? No nie wiem. Czwarte tsume, którego totalnie nic nie ogarniam. Jestem na poziomie normalnym. Naprawdę, kolejny odcinek chyba zacznę od poziomu bardzo łatwego. Bo tutaj totalna, totalna ciemność. Totalną widzę ciemność. No tak. Dobra, spróbuję chociaż jeszcze jedno, bo jak tak by, jeżeli to będzie tak totalnie tak gra, to teraz wstyd, nawet wstyd to wrzucać nawet na film. Na takim poziomie rozrywki. Tu wydaje się sprawa dość prosta. Znaczy teraz. <clears throat> Bo jeśli ma tego skoczka zużyć, a tak wypadałoby to traktować, to trzeba byłoby przyjąć, że muszę zrobić miejsce na zrzutkę skoczka. Jedynym miejscem, które powoduje, że mogę, znaczy trzy miejsca, na które powoduje, że mogę zrobić miejsce na zrzutkę skoczka, są te trzy ruchy. Po tym ruchu, po zbiciu, nie rzucę skoczka, bo pionek się rusza. Więc mi odpada. Tutaj wzięcie pionkiem powoduje, że jest odsłonięcie. A nie mam figury, na którą bym miał matować. Natomiast po tym ruchu, natomiast wydaje się logiczny ten ruch, bo po tym ruchu albo może zbić skoczek, albo zbije goniec. Niezależnie od sposobu zbicia, zrzucam skoczka. Nie no, no. <laughs> Nie no, to jest kpina. To jest kpina, tak, tak, tak.
A co się nie podobało w tym ruchu? Dobra, przynajmniej motyw słusznie diagnozowałem. Ile tego filmu już jest zrobionego, bo nie, czy jeszcze nie widzę. 12 minut, dobra. Ten film jest nauczką, niech zostanie jako film nauczka. Nie widzisz czegoś, to nie rób, myśl tak długo, jak potrzebujesz, ale nie chciałbym, żeby to było tak, że przez 10 minut myślę nad rozwiązaniem jeden do tsume, także film wyszedł tak, jak wyszedł. Dzięki serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, widzimy w kolejnych odcinkach.